Cześć, mam na imię Kasia i jestem stylistką opraw okularowych. Zapraszam Cię na nowy film o okularach przeciwsłonecznych dla okularników. Często słyszę od okularników, moich klientów, że marzą o okularach przeciwsłonecznych. Nowoczesna technologia pozwala na takie rzeczy. Każdy może znaleźć dla siebie indywidualnie dopasowane okulary przeciwsłoneczne. Do wyboru masz trzy podstawowe opcje. Pierwszy rodzaj to fotochrom, czyli soczewki, które są jasne w pomieszczeniu, a ściemniają się pod wpływem UV. Ja na sobie dzisiaj też mam okulary właśnie z fotochromem, dzięki czemu w pomieszczeniu są jasne, a na zewnątrz robią się ciemne. Jakie są zalety soczewek fotochromowych? Przede wszystkim masz jedną parę okularów, która służy Ci do wszystkiego. Drugi aspekt jest taki, że ściemniają się one pod wpływem słońca i dostosowują się do warunków atmosferycznych. Fotochrom niesłusznie kojarzymy z osobami starszymi. Nowoczesne technologie pozwalają na nowoczesne wzornictwo, dopasowanie do nowoczesnej oprawki daje nam idealne rozwiązania. Musisz pamiętać o kilku aspektach. Soczewki fotochromowe nie ściemniają się w aucie, chyba że masz otwarty dach i promieniowanie dociera do soczewek. Jest też rozwiązanie dla osób, które jeżdżą samochodami. Jest to specjalny fotochrom, który ściemnia się w aucie. Ma on jednak jeden minus. Jeżeli pracujesz na home office i siedzisz przy oknie, to może się zdarzyć, że soczewki też się przyciemnią. Musisz również wiedzieć, że soczewki fotochromowe szybciej się zabarwiają, a dużo dłużej się odbarwiają. Nie wszystkim jednak to pasuje. Optymalna temperatura działania fotochromu to jest około 23-25 stopni. Powyżej tej temperatury fotochrom będzie działał wolniej. Im większy poziom UV, tym mocniejsza i szybsza jest reakcja fotochromu. Firmy prześcigają się w różnorodnej kolorystyce. Kiedyś do wyboru był tylko brązowy, aktualnie do dyspozycji mamy granat, szarość oraz inne kolory. Soczewki fotochromowe to takie, które mają wstępne zabarwienie około 3 do 6% i w pełnym słońcu zabarwiają się do około 80%. Soczewki fotochromowe zapewniają 100% ochronę UVA i UVB. Okulary korekcyjne z nakładką. Tego typu okulary sprawdzają się przede wszystkim dla osób, które nie chcą nosić fotochromu, nie podoba im się fotochrom. To rozwiązanie jest idealne. Mamy różne systemy mocowania takich nakładek. Najczęściej w zestawie znajduje się więcej niż jedna. Jedna jest zazwyczaj przeciwsłoneczna, a druga na przykład do jazdy nocą lub w pochmurny dzień.
Kolejnym rozwiązaniem są okulary przeciwsłoneczne z korekcją. Do oprawek przeciwsłonecznych lub korekcyjnych, wybranych, nie wszystkich, możesz wstawić szkła korekcyjne ciemne. Tym sposobem możesz niemalże każde okulary odmienić. I tutaj masz dwa rozwiązania. Po pierwsze soczewki barwione w wielorakich kolorach, różnych wzorach. Po drugie soczewki polaryzacyjne. Co to takiego jest polaryzacja? Soczewki tego typu porządkują promienie słoneczne, dzięki temu redukują odblaski. Redukcja odblasków to jest zdecydowany komfort patrzenia. Efekt polaryzacji jest szczególnie przydatny przy mokrej jezdni, tafli jeziora i tego typu elementach. Idealnie takie soczewki redukują właśnie odblaski, które nie docierają do oka, tylko zatrzymywane są na powierzchni soczewki. Kolejnym rozwiązaniem są soczewki barwione. I tutaj możesz już się bawić kolorystyką. Możesz dopasować do swoich potrzeb lub do oprawki, do czego tylko masz ochotę. Soczewki mogą być barwione gradalnie, czyli ciemne na górze i jasne na dole, lub jednym kolorem na całej soczewce. W tym sezonie bardzo modne jest łączenie dwóch kolorów, na przykład niebieskiej góry z różowym dołem. W soczewkach barwionych masz nieograniczony wybór, więc baw się według Twojego nastroju i koloru. Mam nadzieję, że z przedstawionych opcji wybierzesz idealną dla siebie. W tym sezonie postaw na okulary przeciwsłoneczne z korekcją, fotochrom lub inne rozwiązanie. Zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału, zapraszam Cię na mój Instagram, a jeśli masz jakieś pytania lub masz jakieś doświadczenia z okularami przeciwsłonecznymi, to napisz proszę w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.